Witam wszystkich serdecznie. Mapa Tundra. Gramy L T kiem. Losowanie osiem siedem. I to jest ta strona gorsza, jak dla mnie. Pojedziemy tutaj w prawo, spróbujemy coś podświetlić. No a później zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, co będziemy robić dalej. Dobra, ciekawe, czy nasi zajmą z prawej strony to górkę, bo jeżeli nie zajmą, to tutaj stajemy się łatwym celem. Próbuję tu wyspotować coś. O, tutaj będziemy mieli spota, bo podjechał właśnie od dołu nasz, więc musimy się wycofać. Niestety. Próbowałem do niego pasnąć, ale się nie udało. Dobra, tam jest ten super Hellcata, a tu jeszcze tygrys jest. Zobaczcie. Dobra. Że tak podjechali dziwnie, no ale nic nie poradzimy. Spróbuję podświetlać tego tygrysa. Aha, mamy tu R H M-a wykrytego. No, próbowałem go zgąskować, ale...
Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
No dobra, tego się udało trochę postrzelać i jakiś tam spot zrobić na nim. Niestety, jest ten R H M? Jest. A właściwie był.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
O, tutaj z prawej strony nas objeżdżają. Nieźle, dobra, ja pójdę sobie na górkę w takim układzie. Jak na razie jest dwa do dwóch. Na tej mapie się ciężko spotuje.
Dobra, tutaj jest ten tygrys. Czy możemy strzelać do tego tygrysa? Tylko czy... No jest, dobra.
To musiał poczuć.
Aby nas tutaj coś od dołu nie podświetliło. Pokaż się, kolego. Dobra, dostał drugą bułę.
To musiał poczuć.
Z prawej strony Tedek widzę.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć.
Patrzy, że tutaj gdzieś jest strzelane, ale nie wie skąd.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobra. Mamy tego tygrysa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No, wyspotował nasz. No, można było się spodziewać, bo tutaj tak blisko. Dobra.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Strzelamy do niego. pięć do ośmiu.
To musiał poczuć. Jednego mniej!
Dobra, trochę podrównaliśmy. Dobra, tutaj mamy... Aha, tego zdjęli. Dobra, gdzie jest ten Leo? Pokaż się, kolego. Dobra.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jeszcze jeden strzał.
Gąsienica zerwana, stoimy! Pojazd przeciwnika zniszczony.
Dobra. Nie jest źle, mamy dwa tysiące czterysta zadanego damage'u.
Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Jedziemy po te Progetto dziewięć, dziesięć.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
On się chyba wypykał, ten gość.
Dostaliśmy zbiornik.
No, tym razem pudło było, podrzuciło nas.
Podobało się? Mam więcej. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jeszcze jeden strzał.
Gąsienica zerwana.
Dobra.
Stoimy.
No niestety przyjechał kolega tutaj.
Dorwaliśmy go. Celowniczy dostał. Strzelamy na ślepo. Tym go nie pokonamy. Oberwaliśmy z wozu.
No i tak to jak widzicie. Ale nie jest źle. trzy tysiące sto trzydzieści trzy postrzelane. Z damage'u te czterysta, a łącznie trzysta, trzy tysiące pięćset czterdzieści cztery. No i nie wiem, jest jedenaście do trzynastu, czyli bitwa przegrana. No ale tak to już się zdarza. Nie zawsze się wygrywa. Ja dziękuję. Zapraszam do lajków, jeżeli film się spodobał i chcecie więcej tego oglądać. No i to by było na tyle. Siema.